Hejka! Witajcie z powrotem na moim kanale. Dzisiaj, tak jak widzicie też po tytule, przychodzę do Was z tworzeniem Vision Board. Tak, wiem, jest początek lutego, a ja wstawiam filmik odnośnie postanowień. No ale miałam kilka planów filmikowych na ten styczeń, dlatego też postanowienia na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok dopiero teraz pojawiają się na tym kanale, ale luty to dopiero drugi miesiąc, tak? Więc jak najbardziej jest to początek tego roku i moim zdaniem filmik jest odpowiedni, mimo że nie pojawił się na początku stycznia. Vision Board to jest taka nasza tablica, taka nasza tapeta na laptopa, w której znajdują się wszystkie nasze marzenia, plany na bieżący rok. Czyli ja zwykle po prostu szukam sobie różnych tam zdjęć, e, inspirujących cytatów na Pinterestie, pobieram sobie te zdjęcia, później wchodzę sobie na Canvę i tam tworzę po prostu pulpit. Obrazek na mój pulpit, który zostanie moją tapetą. I ja już kilka zdjęć sobie znalazłam, razem teraz stworzymy sobie taki vision board i później go sobie omówimy, jakie są moje plany, marzenia na ten właśnie bieżący rok. Tak więc nie przedłużajmy, tylko zaczynajmy tworzenie. Ok, mamy gotowy vision board. Jest na nim trochę zdjęć, musiałam kilka pozamieniać, kilka też usunąć, bo wybrałam za wiele, żeby w ogóle zmieściło się to. I tak te zdjęcia są troszkę czasami takie malutkie, ale chciałam, żeby się znalazły po prostu na tym pulpicie. Jak dla mnie jest to fajna taka motywacja, no bo ja na przykład na laptopie bardzo dużo robię. Wiem, że kilka osób tworzy też takie vision board na telefon. Dla mnie to się nie sprawdza, jakby nie umiałabym mieć takiej tapety po prostu na telefonie. Natomiast na laptopie bez problemu.
I po prostu to jest też taka dla Was motywacja, że okej, wchodzicie na laptopa i widzicie tą tapetę i macie motywację, okej, miałam zrobić to, to i to. Jak to wygląda? Okej, dobra, dalej trzymam się tych planów, dalej robię właśnie to, żeby dążyć w tym kierunku i mieć ten sukces. Wiem, że dużo osób właśnie taki vision board robi, ale nie wiem, czy Wy na przykład słyszeliście o takim vision board, więc jeśli słyszeliście albo nie, dajcie znać w komentarzu, bo jestem ciekawa, czy jest to u Was znane, czy jest to u nas też w Polsce popularne. Wiem, że za granicą jest to bardzo popularne, dlatego jestem ciekawa, jak to u nas w Polsce wygląda. A teraz przejdźmy już do omawiania właśnie mojego Vision Board. Jak widzicie, mój Vision Board jest bardzo podróżniczy, mam wrażenie, ponieważ mamy tutaj wiele zdjęć z różnych zakątków świata, też z samolotu i tak dalej. Więc em, mam tutaj też pewne zdjęcia z planów podróżniczych, które już są potwierdzone. Są to miejsca, do których wiem, że już lecę, bo mam bilety na samolot, mam już apartament bądź pokój w hotelu, ale jeszcze Wam nie będę zdradzać, które to są miejsca, żebyście też mieli niespodziankę, ale jak teraz widzicie ten vision board, to pewnie możecie się skapnąć, bądź też nie. Kolejnym moim planem podróżniczym jest to, aby też w tym roku pojechać w górę. Ja uwielbiam góry, co roku jeżdżę minimum raz, minimum. Zwykle jest to kilka razy, więc mam nadzieję, że w tym roku też się uda i że zdobędziemy kilka szczytów, ponieważ no, góry to jest coś, gdzie ja mogę się odprężyć. Okej, jest to wysiłek fizyczny, no bo jednak trzeba wchodzić na te góry, zmęczy się człowiek, ale jednak ja uwielbiam ten etap wchodzenia, a później jak już jesteście na szczycie i macie ten piękny widok, te piękne widoki, no to jest po prostu cudownie. Dlatego mam nadzieję, że w tym roku też mi się uda. Mam kilka takich marzeń, gdzie bym chciała pojechać, ale to wszystko zależy oczywiście od pogody, od urlopu, od motywacji i tak dalej, więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Kolejnym tutaj zdjęciem jest zdjęcie koncertu, ponieważ w tym roku aktualnie, nie wiem czy coś się zmieni, mamy w planach cztery koncerty. Pierwszy koncert już jest w marcu, później kolejne w czerwcu, w lipcu i w sierpniu, więc będzie to też taki koncertowy rok. Ja się z tego powodu bardzo cieszę, bo uwielbiam koncerty, szczególnie po ostatnim roku, gdzie byłam na koncercie Louisa Tomlinsona na Tauron Arenie w Krakowie i po prostu poczułam tą atmosferę. Było cudownie i chcę to jeszcze raz przeżyć. Chcę być w otoczeniu wszystkich fanów, wielbicieli danego artysty, danego zespołu.
Więc tak, w tym roku czekają nas minimum cztery koncerty i pierwszy to już w marcu. Kolejne zdjęcia to zdjęcia pary, zdjęcia przyjaciół, zdjęcia takiej gromady, ponieważ też w tym roku chcę spędzać dużo czasu z chłopakiem, z przyjaciółmi, z rodziną. Chcę cieszyć się tym czasem, chcę cieszyć się wszystkimi relacjami, chcę je jeszcze lepiej, jeszcze bardziej ulepszyć, jeszcze więcej czasu ze sobą spędzać. Chcę być dobrą dziewczyną, dobrą przyjaciółką, znajomą, koleżanką, córką, wnuczką i tak dalej, więc mam nadzieję, że w tym roku relacje nadal będą u mnie na dużo wyższym poziomie niż wcześniej i że po prostu uda mi się utrzymywać dobre relacje z moimi znajomymi i rodziną. Dalej mamy zdjęcie z książką oraz z planerem, ponieważ mimo że ostatnio mówiłam, że staję się coraz bardziej spontaniczna i nie chcę tyle planować, to mimo wszystko chcę mieć wiele rzeczy zaplanowanych pod takim względem, że okej, ten, w tym tygodniu robię to i to, przez ten weekend to i to, tam jedziemy, tu coś robimy, żeby po prostu mieć te życie takie zorganizowane, a nie, że dzień godzinowo rozplanowany, co kiedy robić. To nie, ale po prostu chcę mieć plan na życie, chcę wiedzieć, co chcę zrobić, co chcę osiągnąć i cieszyć się po prostu z tego planu, a nie być zmuszana do czegoś robienia. A książka? No bo jednak książki nadal są ważne w moim życiu i mam nadzieję, że nadal będą. Chociaż jak na razie tak zostaje, ponieważ w minionym miesiącu udało mi się przeczytać aż dziesięć książek, z czego jestem naprawdę szczęśliwa i zadowolona, bo w ostatnich miesiącach było tego mniej, a tutaj nowy rok, nowa ja? Nie, na pewno nie, ale przynajmniej dziesięć książek przeczytanych mam na koncie już. Dalej mamy tutaj trochę jedzenia. Z jednej strony zdrowe odżywianie, z drugiej strony gdzieś pieczenie ciasteczek albo wyjście na kawkę, na croissanta, na ciasteczko, ale chcę to właśnie połączyć, ponieważ z jednej strony chcę się odżywiać zdrowo, uwielbiam owoce, warzywa, różne takie sałatki i tak dalej, więc chciałabym dalej to prowadzić takie życie, że odżywiam się zdrowo, ale z umiarem. Tak jak reguła mówi, osiemdziesiąt do dwudziestu, czyli osiemdziesiąt procent zdrowego odżywiania i dwadzieścia procent nasze zachcianki, słodkości, fast foody, jakieś tam mniej po prostu nie, że niezdrowe, tylko po prostu mniej wartościowe posiłki. A że ostatnio moim zamiłowaniem jest pieczenie różnego rodzaju ciast, no to tym bardziej nie mogłam tego po prostu zawrzeć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, skoro to sprawia mi tyle przyjemności i cieszę się, gdy innym moje smakołyki, moje słodkości smakują. A skoro już mowa o zdrowym odżywianiu, no to tutaj również znajduje się Kilka zdjęć ze sportem, z ruchem. Jak widzicie, nie ma tutaj zdjęć z siłowni, ponieważ to zdecydowanie nie jestem ja, ale na przykład różnego rodzaju tańce, zumba, taniec współczesny, do tego joga albo pilates, to jestem ja. Rozciąganie, gimnastyka artystyczna, to zdecydowanie jestem ja. Kiedyś umiałam szpagat, ponieważ byłam tancerką przez chyba osiem lat. To naprawdę był mój wspaniały czas, naprawdę. Jak wspominam to, jak tańczyłam, to jestem szczęśliwa. Niestety musiałam zrezygnować i teraz brakuje mi tego. I jak ostatnio byłam na warsztatach zumby przez cały dzień, naprawdę rozpoczęły się o trzynastej trzydzieści, skończyły o dziewiętnastej trzydzieści. Ja z parkietu zeszłam może raz albo dwa, żeby napić się wody. Naprawdę, ja tańczyłam cały czas i byłam szczęśliwa. Po prostu taniec daje mi tyle szczęścia, tyle endorfin i ja nie czuję się zmęczona. Mimo że tańczę kilka godzin pod rząd, ja nie czuję zmęczenia i to jest wspaniałe. Dlatego chcę też wprowadzić ten ruch w dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, szczególnie dlatego, że mam pracę siedzącą. Ja osiem godzin siedzę przy biurku, przed komputerem, więc jednak ten ruch dziennie jest mi potrzebny. Nie mówię, że teraz dziennie będę ćwiczyć zumbę albo jogę, albo pilates, ale żeby przynajmniej dziennie godzinę mieć jakiegoś ruchu, czy to spaceru, czy to właśnie zumby, czy jogi, czy cokolwiek. Chcę po prostu w ten sposób spędzić ten rok. I ostatnie dwie rzeczy już do omówienia na tym Vision Board to po pierwsze pianino. Kiedyś grałam na pianinie i na gitarze. Chodziłam do szkoły muzycznej, uwielbiałam to, no ale jak poszłam na studia, później do pracy, brakło czasu, żeby zajmować się tyloma pasjami, szczególnie że wtedy też rozbudowałam trochę mojego bookstagrama, musiało kilka rzeczy pójść na bok, w ten sposób pianino, ale chciałabym chociaż na chwilkę wrócić do tego. Nie mówię, że teraz będę dziennie grała dwie trzy godziny na pianinie, żeby wrócić do tego, co kiedyś. Nie, ale żeby może raz, dwa razy w tygodniu siąść na pół godziny, na godzinę i coś tam sobie przypomnieć, zacząć coś grać. Jak na razie jeszcze nie zaczęłam, ale jest to na moim Vision Board, więc mam nadzieję, że to się uda. I ostatnia już rzecz to oczywiście mój piesek Pusio, czyli chcę po prostu nadal spędzać z nim tyle czasu, bawić się z nim, chodzić na spacery, zabierać go na różne wycieczki, też takie wspólne, gdzie gdzieś dalej jedziemy, ponieważ no ten piesek daje mi tyle radości, że naprawdę nie wiem, Co by było, gdyby nie on? On naprawdę daje temu domowi tyle wartości. Jest cudowny i cieszę się, że go mam. I to by było na tyle. Dodatkowo mam tutaj kilka motywacji, czyli żeby ryzykować, ponieważ to jest najważniejsze w życiu. Nie rezygnować z czegoś, bo wtedy po prostu będziemy żałować, a jeśli nie zaryzykujemy, no to nic się w naszym życiu nie zmieni, a ryzykując możemy coś ulepszyć, możemy mieć nowe znajomości, nowe zdolności, po prostu więcej sukcesów w naszym życiu. No i oczywiście I'm working on myself for myself. Dokładnie, czyli pracuję nad sobą dla mnie, nie dla kogoś. To właśnie dla mnie chcę robić te wszystkie rzeczy, które tutaj są na tym Vision board, aby czuć się ze sobą dobrze, aby siebie polubić, aby siebie pokochać i aby być w takim miejscu, w którym stwierdzę, ok, lubię siebie, lubię to, jaka jestem, jak wyglądam, co robię i że po prostu jestem tam, gdzie chciałam być. I to by było na tyle w tym filmiku, ponieważ tak naprawdę to są też wszystkie moje postanowienia, które właśnie zawarły się na tym Vision Board. Nic więcej nie wymyślę i tak wydaje mi się, że jest tego dość sporo. Mam nadzieję, że taki filmik Wam się spodobał. Może zainspirowałam kogoś do stworzenia takiego Vision Board. Jeśli tak, no to dawajcie znać w komentarzu, a my widzimy się już w kolejnym filmiku. Pa!